Ta najwyższa forma, którą budowaliśmy przez ostatnie 6 tygodni, ona właśnie teraz będzie na tym turnieju. Już we Włocławku pokazaliśmy, że stać nas naprawdę na dobry mecz i na dobre statystyki, więc tylko będzie lepiej. Wydaje mi się, że jedziemy z nadziejami ogromnymi. Nie chcemy zawieść kibiców, no i tej pracy, którą wkładamy na treningach.
Tomasz Herman ma 33 lata i jest kapitanem drużyny. Można go z pewnością uznać za legendę świeckiej koszykówki.
A legenda. Za dużo powiedziane. Troszeczkę może przeżyłem w tej świeckiej koszykówce. Trochę zdobyłem, trochę pograłem, a legenda to za dużo powiedziane. Ale miło mi. Bardzo się cieszę, że zaczęło to się od początku, od nowa i ci chłopacy, którzy są tutaj, mogą sobie pograć i my możemy sobie pograć. Myślę, że właśnie ludzie, nasi świeccy kibice bardziej mogą zżyć się z nami niż z takimi gwiazdami, które przychodzą na jeden sezon, zbiją trochę pieniędzy i na następny sezon grają gdzie indziej. Jest zupełnie inna drużyna. Myślę, że to jest o wiele lepsze, może troszeczkę mniejsze widowisko, ale myślę, że to jest fajne.
Kapitan klubu koszykówki w następujący sposób tłumaczy sukces zespołu.
Nikt nam zwycięstwa za darmo nie dał. Było widać, że trzeba było się bić, trzeba było walczyć, ale pokazaliśmy, że jak trzeba się zmobilizować, to potrafimy to zrobić. Szkoda, że na wyjazdach wolałbym, żeby te mecze rozstrzygały się tutaj. Ale w sumie na wyjazdach zwycięstwo smakuje jeszcze lepiej, bo te drużyny były pewne swego, a my pokazaliśmy im jednak, że liczymy się w tej lidze.
Marcin Grodzki ma 30 lat, a jego cechą charakterystyczną są rzuty za 3 punkty.
Domeną jest ogólnie od początku w grupach młodzieżowych grałem bardziej na obwodzie, teraz bardziej gram pod koszem, ale to, że rzucam za trzy, to jest spowodowane tym, że jakieś tam predyspozycje na pewno, ale ćwiczę treningi w latach, w początkach po prostu koszykówki, gdzie byłem bardziej ustawiony na obwodzie i miałem predyspozycję do gry jako obwodowy zawodnik.
Marcin Grodzki chciałby, aby klub koszykówki awansował do drugiej ligi, jednak jego zdaniem w zespole należałoby zaprowadzić pewne zmiany.
Jeżeli chodzi o awans, to szanse są w tym składzie awansować, a jeżeli już myślimy o drugiej lidze, to jakieś tam 3-4 wzmocnienia na pewno by się przydały, bo tym składem, znając drugą ligę, w tym składem byśmy mieli problemy. No gra o utrzymanie i to bardzo nisko byśmy stali tym składem w drugiej lidze w obecnym sezonie, znając tam rozkład sił zespołów, to by było ciężko utrzymać się samym tym składem. Z trzy wzmocnienia na pewno by się przydały do tego, żeby grać spokojnie w środku tabeli w drugiej lidze. Pewno by się przydało wzmocnienie na pozycjach takich jak rozgrywający, gdzie potrzeba było zawodnika doświadczonego, który grał w tej lidze, a Kwestia jest tego, tam Kuba Lorenz nie jest doświadczony, to jest jego pierwszy sezon w seniorskiej koszykówce, więc wzmocnienie na pewno zawodnicy doświadczeni, czyli pewnie z zewnątrz. No.
Marcin 3 razy w tygodniu na treningi do Świecia dojeżdża z Bydgoszczy. Jego najbliżsi to akceptują.
Bo robię to od 10 roku życia. Jak zacząłem trenować w Astorii w grupach naborowych, wszystko było całe moje życie jest ukierunkowane pod koszykówkę. Typu wybór studiów, skończyłem AWF Gdański. To też było związane z tym, że interesuję się sportem ogólnie i te studia skończyłem.